Cześć, siemanko, nagrywamy kolejny odcinek. Tym razem będzie z Robloxa. I jeżeli słyszycie takie dźwięki jakby pru, pru, no to znaczy, że po prostu mój tata rozpala w piecu, więc jakby to roztegować i wyłączyć film. Możecie dalej słuchać odcinka i po prostu no. Dzisiaj sobie pogramy chyba w speedruna. Tak, nazywa się to speedrun. Po prostu zainspirował mnie Wojan. Ech, jak po prostu sobie gra w tego speedruna i dlatego no, z wami sobie pogadam i pogram. Nie mogę nagrywać za długich filmów, bo mam przedłużacza filmów, więc jakby no, youtuberzy mają przedłużacze długie filmy, tak jak Wojan, ale ja nie nagrywam aż takich długich jak oni, więc no. Więc lepiej się nie wkurzajcie, że mam krótkie filmy. To chyba nawet lepiej, że krótkie. Ja już sobie grałem trochę w ten symulator i jaką mam prędkość. Mam 3 pety, bo tylko tyle można mieć. Więc nie wkurzajcie się, że mam tak mało pety. Sobie jeszcze tak zrobię. To robimy. Trochę mi się laguje to, więc nie miejcie pretensji, że mam słabą jakość. I poczekaj, mi się naprawdę ścina, ale czekajcie, czekaj, oni się tam dalej tutaj. O, dobra, zaczęło się. Ja sobie włączę to żółte, bo patrzcie na to. Czekajcie, dalej to nie włączę. O, i teraz działa.
Tam są jakieś wyścigi. Coś mi się ścina Roblox, więc nie jest za dobrze. Nie obrażajcie się, że mam słabą jakość, jak już mówię, bo po prostu nie jestem prawdziwym youtuberem, więc nie obrażajcie się. No po prostu, no nie zawsze trzeba mieć najlepiej. Nie wiem, czy to się nagrywa, czy nie. Kurde, bo mi się coś pomyliło. Tak, nagrywa się. Dobra, jest git. Czyli nie mogę ten. O, tu jest! O, znowu spadłem! No bez jaj, naprawdę. Ale dobra, jest super. Jak słyszycie moją mamę, która tam gada z babcią moją, to... Ale myślę, że nie słyszycie. Bo akurat tego tak bardzo nie słychać. Ale chyba nie będę nagrywał tylko z Brawl Starsa, tylko jeszcze nagram dzisiaj parę odcinków. I chyba nagram odcinek nawet z moją twarzą, więc może być wielka zapowiedź. Ale myślę, że to może was ucieszyć, że pokażę twarz. Mam jedną subskrypcję, bo mój kolega z klasy Sebastian mnie zasubskrybował. I... Oj, kurde. Naprawdę mi się ten Roblox zacina i to jak? Ja kończę odcinek, bo mi się baguje Roblox, więc to za długi odcinek. Ale także... Oj, kurde, czekaj. Także ten... Pa, pa. Pa.